Jako że jestem łapczywą na atencję kurw, jako że szukam łatwego sposobu na wybicie się,
Wait a minute.
jako że uwielbiam sobie pierdzielić oraz oglądam kanały oraz streamerów komentary, który ostatnio obiektywnie moim zdaniem powiedział parę głupotek, to stwierdziłem, że tak w paru słowach spróbuję odnieść się do jego słów i chodzi mi tutaj tylko o sposób argumentowania, a niekoniecznie o prezentowane przez niego zdanie.
Powiedz mi tak. Masz dwie sytuacje. Masz, roz, rozpiszemy sobie tak. Sytuacja numer jeden, sytuacja numer dwa. W obu sytuacjach mówimy o tym samym graczu, o tym samym poziomie skilla i w pierwszym meczu masz możliwość last picka i w drugim meczu masz możliwość last picka. W pierwszym meczu grasz na darmowym koncie, na którym masz tam odblokowanych dwudziestu bohaterów. W drugim przypadku masz odblokowanych wszystkich bohaterów i twoje umiejętności pozwalają ci zagrać wszystkimi bohaterami. I pojawia się taki draft, że jesteś w stanie zlast pickować i skontrować przeciwnika na midzie. W przypadku drugim, w przypadku pierwszym nie masz odblokowanego tego bohatera. Czy kontrując przeciwnika zwiększasz swoją szansę na wygraną? To mi odpowiedz. Tak. Więc dlatego uważam, że jest to pay to win.
No, nie ma tutaj za bardzo z czym dyskutować, tak. Jest to pay to win, ale procentowo na tyle nieistotny, że nawet nie wiem, dlaczego jest ten temat poruszany. Pobawimy się natomiast w delikatnego adwokata diabła, no bo każdy, kto kiedykolwiek grał w mobę, zdaje sobie sprawę, że umiejętności gracza są dużo ważniejsze niż postać przez niego kupiona. W low elo tak naprawdę lepiej jest mieć mniej postaci kupionych, a katować sobie dwie, trzy, które ci się podobają i którymi już w miarę umiesz grać. Natomiast na wyższym elo zakładam, że ludzie mają odblokowaną większą liczbę postaci, bo po prostu dłużej już w tę grę grają i mogli sobie na to pozwolić. Jeżeli hipotetyczny nubek z brązu ma kupione wszystkie postaci i każdą z nich gra tak samo beznadziejne, no to nawet tym counterpickiem za dużo nie ugra przeciwko nubkowi z brązu, który ma na swojej ukochanej postaci rozegrane ponad sto gier.
Oni robią tak, że wychodzi nowy champion i on jest mega O P przez pierwsze dwa tygodnie. No to jest to pay to win!
No tak, tutaj wychodzi chciwość Riotu na hajs i to jest przykład pewnie jednego z takich największych pay to win w LoLu, ale każda rozsądna osoba grając rankedy dochodzi do wniosku, że jeżeli nie masz first pick w drafcie, to banujesz tę postać. Po dwóch, trzech tygodniach w przypadku ekstremalnie O P postaci, nawet szybciej, dochodzi do hotfixa i da się grać normalnie.
Zadajcie sobie, nie no, po prostu mi odpowiedzcie na pytanie, bo to jest logiczne. Czy większa pula bohaterów daje ci większą szansę na wygraną? Bo ja uważam, że daje. Co na przykład wielokrotnie jest udowadniane na jakichś Worldsach albo Internationalach, gdzie na przykład, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim czy dwudziestym pierwszym team, który wygrał Internationala w Docie, wygrał dlatego, że miał main carry, position one, który był całkowicie adaptacyjny. Koleś każdy mecz zagrał innym bohaterem. Był nieprzewidywalny. Jego głównym atutem było to, że on potrafi zagrać każdym bohaterem.
No i tutaj nie do końca rozumiem, co Kiszak chciał w zasadzie udowodnić, akurat używając takiego argumentu. No jest to oczywiste, że gość, który potrafi grać większą liczbą postaci, będzie lepszy. Ale to jest raczej już różnica po prostu w samym skillu. Nie wygrali dlatego, bo miał więcej odblokowanych postaci, tylko dlatego, że potrafił grać większą liczbą postaci. A na turniejach takiej rangi gracze grają na kontach dostarczanych przez Valve czy Riot, gdzie mają odblokowanych wszystkich bohaterów i nie muszą ich kupować w jakimś mozolnym procesie farmienia waluty w grze.
Więc fakt tego, że on miał większą pulę bohaterów, sprawiał, że był lepszym graczem. I dawało mu to większą szansę na wygraną. Jeżeli typ miałby jedną postać, która by była jego mainem, i nagle by go zbanowali, to doszłoby do sytuacji jak w Internationalu, gdzie Chińczycy nie potrafili grać Leshrackiem, O G celowo nie zbanowało Leshraka, ich ograli jak ostatni k***y, bo ich lider nie potrafił grać Leshrackiem. Ale właśnie o to chodzi, że daje ci to możliwość. Większy hero pool zawsze sprawi, że jesteś lepszym graczem. Większa możliwość wyboru bohaterów względem okrojonej da ci lepszą perspektywę i to jest najważniejsze.
No i tutaj już mam wrażenie, że logika odwala takiego fikołka, że nawet nie wiem, gdzie zacząć, bo to nie fakt tego, że miał tych bohaterów odblokowanych na koncie mu dał przewagę, tak, on ich nie kupił, tylko to, że włożył czas, aby nauczyć się tych postaci i potrafił nimi grać. Ta sytuacja, gdzie mid nie potrafił grać postacią, więc przeciwna drużyna w jakiś sposób sforsowała go do piknięcia akurat tej postaci. Jezu, to ile tam bohaterów jest w tej docie? Dziesięciu? No bo to brzmi już aż tak absurdalnie, że aż się wierzyć nie chce. I to nie większy hero pool sprawia, że jesteś lepszym graczem, tylko bycie lepszym graczem sprawia, że jesteś w stanie grać po prostu większą ilością bohaterów. Więc tutaj jasno wynika, że większy champion pool jest konsekwencją tego, że jest się lepszym graczem, a nie na odwrót. Bo to nie jest tak, że kupisz sobie po prostu więcej champów i nagle stajesz się lepszy, tylko jesteś lepszy, bo umiesz grać tymi czempionami. No a jeszcze wracając do tego zawodnika z Chin, który akurat nie potrafił grać daną postacią, no to nie jest tak, że ktoś mu ograniczył możliwość nauczenia się grania tą postacią albo nie kupił jej, tylko on sam ograniczył sobie champion pool przez to, że tej postaci się nie nauczył.
To LoL jest jakimś giga gównem.
No tak, LoL jest generalnie gigagównem. No i tutaj będzie taki dosyć spory, wycięty fragment z filmu Kiszaka, ale to nie dlatego, że ja chcę tutaj manipulować faktami, tylko dlatego, że w tym akurat okresie jest wszystko, z czym powiedzmy się zgadzam, albo w większości zgadzam i raczej nie ma takich rzeczy, które wymagają sprostowania, czy też em, jakiegoś dopytania może samego twórcę. Po prostu zgadzam się z większością. Jest tam też dość spory fragment z takim rantem na Maćka z czatu, więc nie będę tego tutaj umieszczał ani za bardzo komentował. Natomiast wrócimy sobie w okolice siedemnastej minuty, gdzie znowu jest jakiś fikołek logiczny, nie za bardzo rozumiem, co twórca <laughs> miał na myśli, no ale to zobaczcie sami.
A powiedzcie mi teraz, jeżeli byśmy zrobili Worldsy, no nie, zawody w Lola, jedna drużyna miałaby maksymalnie dziesięć bohaterów do spikowania, a druga drużyna pikowałaby z tego sa- z pełnego hero poola i miałyby tego samego skilla, która drużyna miałaby większą szansę na wygraną? Ta, która by miała okrojony pik, czy ta, która miałaby dostęp do pełnego piku? No ta z fullem, no przecież to jest logiczne.
No i właśnie w tym momencie logice mówimy z jakiegoś powodu znowu papa, no bo w jakim świecie jedna z drużyn na Worldsach w LoLu, czyli no na jednej z największych imprez e-sportowych, miałaby mieć ograniczony champion pool? No nie wiem, są takie dwie rzeczy, które ograniczają zawodnikom piknięcie danej postaci i są to bany w fazie draftu i umiejętności zawodników, albo może raczej brak umiejętności grania jakąś postacią.
Więc dlaczego to jest takie dziwne do zrozumienia, że jeżeli masz ograniczoną liczbę bohaterów, to kupienie bohaterów daje ci większą perspektywę wygranej? No bo daje ci większą perspektywę, czyli zgadzacie się z tym.
No i właśnie tak nie do końca, no bo dajesz tutaj taki absurdalny argument w postaci Worldsów w LoLu z jakimiś <laughs> ograniczeniami z dupy w wyborze postaci przez jedną drużynę, a następnie się pytasz, czy zgadzamy się, że kupienie większej ilości postaci daje większą możliwość wygranej. No trochę daje, ale akurat w jakimś procencie sytuacji, a ten argument dosłownie nie dowodzi postawionej tezy. I tutaj tak dla kontekstu jest to dosłownie jakieś czterdzieści parę sekund ciągłej wypowiedzi pana Kiszaka, którą ja tutaj omawiam, jest tylko przerywana moimi wypowiedziami.
Nie można porównywać proplayu. Tam są inne team compy. No ale my, nie, no my nawet nie mówimy teraz o proplayu, stary. My mówimy o zwykłych rankedach.
I zastanawiam się, co to za mistrz gaslightingu i manipulacji się wkradł Kiszakowi, ale dosłownie tam trzydzieści parę sekund wcześniej rozpoczął argument o Worldsach, żeby po chwili powiedzieć, że przecież my tu wcale nie mówimy o proplayu. I może dam sobie taką furtkę, bo podejrzewam, że ten materiał po prostu na YouTubie jest w jakiś sposób też pocięty. Może tam coś jest z kontekstu ukradzione, ale oglądając to na YouTubie w takiej formie, no, łatwo jest wywnioskować, że jakiś gaslighting się wkrada. Jeżeli na streamie wyglądało to inaczej, no to fajnie byłoby zobaczyć po prostu pełen kontekst wypowiedzi. A jeżeli wycięte tam były tylko jakieś, nie wiem, westchnięcia czy czerpnięcie powietrza, tak jak w moim wypadku czasem też to robię, a czasem nie, tak dałeś po prostu absurdalny przykład stricte związany z proplayem, żeby uwiarygodnić swoje zdanie na temat czegoś, co zupełnie nie jest związane z proplayem, a potem jeszcze gaslightujesz widza, bo ci to wytknął. No okej.
Czy mając możliwość pikowania większej ilości bohaterów, zwiększasz swoje szanse na wygraną, niż mając jednego bohatera?
No i to jest w sumie też bardzo ciekawy temat, czy masz większą szansę na wygraną, mając tylko jednego bohatera, czy tam kilku, czy powiedzmy różnica to jest piętnastu, dwudziestu. No tutaj wszystko jest bardzo zależne. W części przypadków na pewno tak, masz większą szansę na wygraną. A zależne jest chyba też najbardziej od tego, jak się czujesz z daną postacią, no bo ciężko jest piknąć coś, w czym nie czujesz się komfortowo, albo grasz pierwszy raz, a pikujesz to tylko dlatego, że jest counterpickiem. No to jest po prostu głupota i ktokolwiek tak robi, chyba nigdy za bardzo nie grał w mobę.